W poprzednim odcinku.
Głupia kurwa ściana! Ała!
A teraz kontynuujemy. Dzień drugi. Gotowy na dzień drugi? Dzisiaj jest tutaj.
Hej, nie masz jakiegoś dzikiego planu?
No tak jak gadaliśmy o tym wczoraj. Ignoruję, ignorowanie misji. I dojdźmy do rzeki Shibuyi.
Skoro jestem kompozytorem, to ta gra jest zakończona i wtedy... Człowieku, po prostu chodźmy.
Iść gdzie? Nawet nie przeczytałeś... To chyba my mamy mówić, ale jest dymek w tą stronę. Nawet nie przeczytałeś misji. Nie, nawet nie przeczytałeś misji.
Kto to kurwa?
Witam. Jestem Game Masterem tego tygodnia, Mitsuki Konishi.
To jest ta żelazna pokojówka? Rusz się, nie mam czasu dla ciebie.
Takie prymitywne, myślisz, że nie mogę zobaczyć, o co ci chodzi? Chcesz zignorować misję i zrobić jakiś problem.
Więc co? Jestem Reaperem. Nie robię głupich misji.
Jak myślałam. Cóż, żałuję a cię poinformować, że oficjalnie zostałeś anulowany jako Ropa Reaper wczoraj i na dzisiaj jesteś tylko graczem.
Puh, cokolwiek. Nie podjarasz mnie, ponieważ ja odszedłem ją. Nie możesz mnie wywalić, ponieważ ja sam odszedłem.
Och, nie zachowuj się jak dziecko.
Myślisz, że ja się zachowuję?
Nie, mogę to zobaczyć naturalnie.
Haha, cho cholerna racja.
E, stary, ona się z ciebie nabija.
Co?
Ech. Skoro nawet nie mogę odwrócić ewolucji i mówić w twoim języku, zachowam to prosto. Możesz być teraz graczem, ale wciąż niszczyłeś zasady Reaperów, to oznacza, że musisz, będziesz czekał na karę. To wyjaśnione sprawia, że... Yy, Wyjaśnij tobie, że punkty Reaperów determinują o jego czasie życia, prawda?
No i wielka sprawa.
Zdobyłeś zero punktów. Nie wypracowałeś zbyt dobrze, rozumiem.
Mia robiłaś jakieś kopie... Kazałaś mi robić hałasy na, na graczy. To nie to, na coś pisałem.
Wtedy ja nie mogę fantomować tego, co ty zrobiłeś? Sukces jednej osoby zbudowany na poświęceniu innych. I niemniej, jeżeli się nie mylę, jeden, twoim jedynym motywem, aby zostanie Reaperem, było po to, aby z powodu tego zwierzaka, który jest na twoim ramieniu. Jeden mały hałas, pogadajmy na temat y, żałości.
Kurwa, co ty wiesz? Zamknij mordę.
Jak sobie życzysz. Zero punktów to zostawia tobie około pięć dni, aby przeżyć. Liczając dzisiaj.
Co?
Pięć dni?
Wtedy ja nie wygram ostatniej gry? Znaczy ja nie dam rady y, w niej wytrwać.
Skrzydła Reaperów yy, nie są licencją na rób ta co chce ta. Yy. Ponder, co? Ponder?
Ciesz się tym życiem, y, czasem, który ci został. A teraz, graczu, chcia, y, chcę was powitać? Y, hmm? A teraz jako gracz będzie moim honorem, dlaczego by nie zabrać twojej wejściówki?
He? Co? Nie!
Daj się, co, co cię trzyma najdroższa? Czy to możliwe, że to ten hałas? To to, czyż nie?
Dawaj ją, ty żelazna dziwko, wiedźmo!
Ha! Mam lepszy pomysł. Skoro wygląda na to, że ona cię tak rozkojarza.
Nie, nie rób tego, yo!
O kurwa. Teraz lepiej. Teraz możesz się skupić na mojej misji.
Dlaczego ty? Dawaj tą przypinkę!
Najpierw twoja misja. A co na temat? Pokonaj mnie, masz sześć dni? Dni? No, albo aż padniesz, co przyjdzie pierwszy.
Jo, nie potrzebuję sześciu dni. Zrobię to teraz!
Co za wspaniała odpowiedź, pozwól mi dokończyć. Wciąż tak skacz i padniesz, yy, sfilujesz. Nie obchodzi cię, co się stanie z tą przypinką?
Kurwa, to niesprawiedliwe!
W tym punkcie czasu idę do pewnego miejsca, będę tam czekała przez kolejne sześć dni. Musisz mnie znaleźć.
Więc to jakby była zabawa w chowanego? Ja po prostu musimy cię znaleźć, to łatwe, jo.
Prawidłowo. Nazwijmy to... Y, y, nazywamy to Reaperem spo, sportem Reaperów. Czyli, y, druga wersja. Ukryj i znajdź, y, bo, znaczy zabawa chowanego. Wybrałam coś, na co pasuje do twojego poziomu wieku. <laughs> Powodzenia dla ciebie. Och, i tutaj będziesz tego potrzebował.
Przypinka gracza.
Będę czekała i oglądała, jak się będziesz dusił. Bezsilnie jak dla mnie, aby bezsilnie mnie znaleźć. Bezsilnie, aby powstrzymać śmierć, która cię znajdzie. Powodzenia.
Ty, wracaj tutaj, kurwa!
Nga. Licznik.
Kurwa, poszła.
To, to była droga do sto cztery.
Jo, dzwoni na temat rzeki Shibui. Musimy ją znaleźć. Potrzebuję tej przypinki. Inaczej bycie kompozytorem nie znaczy nic.
Czekaj, dlaczego? Ten hałas, który był z tobą? Co to nie...
To nie był hałas, słuchawki.
He?
Skaczemy.
O, o, więc to przypinka Opin. Albo zero? Nie, to jest O. Przypomina mi ten, ten di, yy, wygląd, który jest na całym mieście. No wiesz, to ta sama przypinka. Coś na temat tego śmierdzi. Lepiej więc zatkaj nos. Musimy jej nosić rozkaz G M A. Masz na myśli żelazną... Żelazny... Ku... ku... co? Że, żelazny kubek? Ona zniknęła i skończyła to tym razem. Och, na dalej. Jeszcze krótką chwilą sekretne bronie? Nie jest na moc? Wpisuj mnie. Aha. Kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego są to łańcuchy? Przypuszczam, że to musi być narzędzie. Coś musi to podjarywać i oni niszczą te pupilki? I to faktycznie zabiło.
To faktycznie jest zapłata za zabójstwo na jednego świeżaka, który jest zdrajcą. Może, może nie. E, proszę. Tak, cześć, skoro już się podjarałaś. No cóż, praca jest nareszcie wraca do normalności. Wynagradzająca, haha. Wspaniała dziewczyno, co na temat tego, abyśmy... Widzę, że pracujecie konkretnie.
Huh?
Och, tak ładno!
Come on in.
Z tego co wiem,
Uh-huh.
to w którymś z tych sklepów... A, tylko najpierw potrzebuję trochę kasy. W którymś z tych sklepów sto cztery można kupić drugą fuzję dla, dla tego bita. Dobra.
Come on in.
No właśnie.
Uh-huh.
I to są chyba też typowe ubrania dla niego.
Uh-huh. Nice, isn't it? Nice, isn't it? Uh-huh.
A to co?
Uh-huh. Thanks a bunch.
Dobra. <clears throat> Zobaczymy, jak poszło. Znaczy, czy mogę to ubrać? Dobra. Tak myślałem, no. Pięknie, super. A ja chcę zobaczyć jeszcze tą przypinkę, co kupiłem. Tylko za co? Aha, za mikrofon. Hmm. Dobra. I biegniemy za nią. Nie wiem, gdzie jest, ale... Kolejna ściana, koniec drogi.
Nie mamy czasu, yo.
Ej, nie rób niczego szalonego.
Nie trzymajmy żadnej bariery, człowieku. Mówię o tym. To otwiera ściany... To jest... To otwiera ściany poziomu pierwszego.
Do tego użyłeś, aby wczoraj otworzyć?
Haha, zapomniałem, zapomniałem mi to wziąć. Otwarte. Ruszamy się.
Kurwa! Gdzie ten Reaper zniknął?
Mamy cię, zdrajco.
Kim kurwa jesteś? Reaperem. Tak, jakbym nie mógł zgadnąć. No cóż, ja jestem graczem. Nie, mo- nie możesz mnie dotknąć. Co? Nie dostałeś notatni? Podziemia są w trakcie alarmu. Pff, jakiego? Kiedy podziemia będzie kontynuowało istnienie, jest naru- na, na, naruszone, normalizacja wszystkiego jest naszym największym priorytetem. Bywa człowieku, ale nie gadam y, jak geek. To oznacza, że można zbanować tego tych graczy. Teraz właśnie podskakujesz na mnie. Więc mogę cię usunąć. Haha, dobra dla ciebie, yo. Sobie spróbuj. Ale jestem yy, bardziej twardy niż myślisz. Niekiedy mam przyminkę o. Och, pin. Co to kurwa jest? Sprawia, że jestem o wiele potężniejszy niż zwykle. Przygotuj się, aby umrzeć. Daj sukę no. Bo, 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 bo. E, nie, nie rób tego. Pisałeś się teraz na to.
Nie chciałeś, aby powiedział twoje imię?
You're good as gone.
No, strzelaj, co jest?
Have some more.
O kurwa. Take that! Kirae! Matko Boska, czemu ja się tak drę, nie? No. No, ale, ale byście silni, nie mogę po prostu. I właśnie zdobyłem tą przewinkę, którą przed momentem kupiłem.
Jak? Przewinka nie działa? Ha, gadasz wielce człowieku. To nie zadziała, ponieważ jesteś słaby. Ja rozumiem cię, daj sukę do... A, nie mów tego!
Daj co?
Zapomnij. Mamy większy problem.
Ten alarm. Mm. Więc może, możemy, musimy nawet walczyć z creeperami teraz.
Kurwa. Dlaczego się tak wkurwili? Dlaczego nie przyjdą sami, ją?
Znaczy, dlaczego muszą przyjść? Ej, ponieważ ich wykiwałeś? Zdradziłeś?
Ty! Mówisz, że to moja wina? No, wciąż jest w porządku. Po prostu zjemy Reaperów, którzy nadejdą, prawda?
Działa jak dla mnie.
Dobra, to znajdźmy żelazną yy, yy, pokojówkę.
Hmm, to dziwne jednakże. G M mógł nas usunąć. Dlaczego nie? O co chodzi z tymi dziwnymi misjami?
No rusz się! Dobra.
Mogę na ciebie liczyć, panno Karia? Panie Karia, Yashiro? Oczywiście, panno. Specjalne rozkazy prosto od G M A. Ma, jesteśmy honorowani. Jesteś oficerem, jesteś materiałem oficera, Yashiro. Gdzie są, gdzie punkty są ważne, jesteś najlepszym rywalem dla nas. Miałbyś niezły sukces. Tylko co musisz zrobić, to być bardziej uważny. Tak, panno. Dziękuję za twoje rady. Pokaż mi jakieś wyniki, a dam ci awans. Pomówię z panem Katichi i własnej sobie. Teraz rób co najlepiej możesz. Nie pozwolę ci upaść, panno. Jak dla ciebie, panie Karia, powinieneś już być gotowy, a wybrać chowające się miejsce. Musi...
Musi być śmieszne uciekać. Uciekać? Och, pan, ha, panie Karia, musisz naprawić swoje przypuszczenia. Ja zamierzam zaatakować z ostatniego miejsca, gdzie będą podejrzewać.
Czyli z ramenu. <laughs> Żart.
Thank you.
Dobra.
Hey, man. See you again.
Hmm. Hej, widziałeś to?
Czekaj, kurwa, żelazną twarzą.
Iron Manie.
Kurwa, w ściana. Klucz przy, przebinki, przebinki. No dalej, mam tu. Come on.
<laughs> Daj przetłumaczenie, come on. To jest jakaś iluzja, jak nic.
Przestań biec, ty świnio. To jest East. Ukrywa się w budynku, yo. To nasza szansa, słuchawki. Teraz ją zdejmiemy.
Jak coś, to, to jest coś dla mnie bardzo nie tak. Hej, wasza dwójka! Perfekcyjny timing! A, a, to ty.
Czego kurwa chcesz? Cieszymy się.
Tak, nie mamy czasu teraz. A, to tak źle. Dla ciebie.
Co ty gadasz?
Jestem taki podjarany. Nagroda wpada prosto w moje łapy. Czekaj, nie, nie mógłbyś.
Ha! Więc chcesz mnie roz... E, wiesz, że możemy cię zniszczyć, purpucynko?
Och, nie licz na to, bracie. Mam szczęśliwy strych dzisiaj. Chcecie, aby... Chcecie być na pokazie dzisiejszym... Na... Dzisiaj? Już jest sprzedane. To je... najpierw jest mecz meteoryczny.
To dla ciebie, człowieku. Zagraj swoim mikrofonem czy coś. I, i zejdź nam z grilla, ją.
Wymacz odrzucone. Cokolwiek robisz, nagroda jest już na twojej głowie. Muszę ją skolekcjonować. Skoro ruszasz w underground, to nie wspaniałe. Dzieje się w a- moim podziemnym życiu, underground i prawdziwym świecie.
Ja byłem, ja byłem tym złym gościem.
Jesteś dla mnie. Teraz daj, daj suken... Daisuke no Jobito, przygotuj się, aby być zmiażdżony.
Kur... Ty, u, co?
Czy to jest jakiś kurwa żart?
Jo, ej, nie śmiem używać tego imienia.
Imienia chyba nie masz na myśli, że... Ta. Powaga?
Wiem, że jest lamerskie, człowieku, tylko dlatego nazywam mi Beat.
A więc zróbmy rok, Daisuke Nojo.
A, zapłacisz za to.
<laughs> Daisuke Nojo Bito?
You're good as gone.
No naciskam Neko, no reaguj.
I'm digging it.
No reaguj. O, działa. O kurde.
We in trouble.
Takie trochę słabe, wiesz? Dlatego take that! O kurwa, nawet działa na te hałasy, które są wyżej. Ja pierdolę. Reaguj! O, świetnie. Chciałem zobaczyć drugi poziom. Drugi poziom fuzji. Dlatego muszę zrobić trochę uników. Tylko że my kurwa zginiemy prędzej. No dawaj, dawaj. Chyba szybciej zabijemy niż to sprawdzę. Ta. A nie, dobra, udało się. No fajne było.
Cholera, jesteście twardzi.
To prawda, teraz nazwałem ich Beat.
Czy to wszystko ma dla niego znaczenie?
To wlicza także ciebie, jo, idziemy,
znaczy tylko na czasu. Hej, wczoraj konie. Najpierw skończ to zacząłeś. Wykończ mnie.
Co, kończyć ciebie? Jo, no, nie chciałem zaczynać. Nie mam nic także do Underground. Przecież masz pokaz, aby zagrać, człowieku.
Więc zrób rok. Chyba nie pozwolisz paść swoim fanom.
Ha.
Haha. Pa. Człowieku, dzisiaj jest mój szczęśliwy dzień. Dzięki słuchawki, tobie także Daisuke Nojo.
Ej! Proszę cię o ból!
Hej, uspokój się! Daj Moshi Beat, tutaj. Take this.
Co ty mi dajesz?
M- mój zestaw kluczy. Można tak? Nie ma znaczenia, nie lubię wisieć czegoś ludziom.
Dobra, dzięki. Dalej słuchawki.
Tak, nie mogę przecież wyjść z tego budynku. Kto?
Żelazna dziewica. Żelazna pokojówka.
Masz na myśli Konishi? Nie, a może dziewic? Nie, nie, nie. Widzieliśmy Game Stara, który tu wchodzi. Co? Mylicie się. Nikt nie wszedł do środka. Widziałem. Nie widziałeś jej? Ale przecież przechodził obok. Wciąż nie łapie, dlaczego miałby kłamać. Hej, ktoś tutaj jest? Powiedziałem hej! Ktoś nikogo. Eee! Co się stało?
Szybko słuchawki.
Ty, jest ciemno.
Hej, purpucynko! Nie w porządku?
Rozejrzyj, rozejrzyjmy się. Muszę zmienić przypinki. Ta druga mnie trochę denerwuje jednak. Hmm.
Dobra. Save'ik. I kontynuujemy. What? Co to jest?
Na to jakby to była yy, smycz, nie smycz, tylko yy, obroża. Przecież to miał na swojej szyi triple seven. Ha? To gdzie to tutaj robi?
Ona go usunęła.
Co? Ta kobieta brudna, jak mogła zrobić coś takiego? Gdzie ona jest? Muszę ją zabić.
Znaczy, namierzyć. Hej, ogarnij się, coś tutaj jest.
Hmm, hałas?
Osadzimy ją, ale najpierw to zdejmijmy.
Your good is gone.
Dobra. Ponownie musimy walczyć z tym samym w cudzysłowie bossem, co wcześniej, kiedyś. Dobra, teraz atakujemy go. Dobra, a mikrofon użyję na samym koniec. Take that! Nie toperzu! No masakra. I na dokładkę! Perfekto! Oczywiście, dobra. Teraz spróbuję naładować mocniejszy atak. Z nietoperzem będę y, mikrofon użyję jak, jak już skończę z tym atakiem, dobra. Take that! Mm. O tak, baby! O tak, baby! Take that!
Ty kraje!
Dobra, perfekcyjnie. Nie, nie muszę, dobra, niech będzie, że użyję. Bo za dużo nietoperzów by się narobił po lewej stronie. I łańcuchy, dobra, dawaj.
Bring it!
Ciekawe, za ile boss oberwie. Chyba nie oberwał, bo nie był na ekranie. Aż nie wierzę. Dobra, nie ma po co tego tracić.
Come and get it! Take this! Slam! Yeah! Get out! Yeah! Yeah!
Dobra, tu jest. Ten moment, jak chcesz, nie chcesz aktywować mikrofonu, ale się aktywuje. Co to jest? Aha, ja go nie jaram teraz.
I can't.
Kirae! Dobra, czyli krzyki na niego działają! Zajebiście, no. Czyli wystarczy, żebym przedłużał słowa.
Come on! I got this! Dumbass!
Dobra, zaraz padnie.
I'm digging it!
Bit, kurde, zdobądź jakieś...
Some more.
Bit, zdobądź szybko jakieś, kurwa, fuzję, bo zginiemy. Pięknie. Ujawnij się, nietoperz.
Be careful!
Kurwa, zaraz zginiemy.
Pick it up, phone!
Dobra, fuzja zawsze, znaczy użycie fuzji zawsze trochę leczy, więc... Gdzie on jest?
I got this! Man, no more of that.
Pokaż ci je żelazną twarzą.
Gdzieś tutaj jest. Szukaj jej. Ale poszukamy jej sobie dopiero w następnym dniu.